Martyna Bunda, z domu Mistarz, dziennikarka i pisarka. Urodzona w Gdańsku, wychowała się na Kaszubach. Dzieciństwo i wczesną młodość spędziła w Kartuzach. Jest absolwentką Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w klasie gitary w tym mieście. Na studia wyjechała do Warszawy, gdzie na Uniwersytecie Warszawskim ukończyła politykę społeczną. Pracę dziennikarską zaczynała od epizodów w Wieczorze Wybrzeża. Potem było Echo Nadwiślańskie, przez jakiś czas Super Express, a w końcu od dwa tysiące czwartego roku rozpoczęła pracę w tygodniku Polityka. Właściwie od osiemnastego roku życia jest reporterką prasową. Z tego żyje i to była dla niej najważniejsza szkoła życia. Setki odwiedzonych domów, wiele godzin rozmów z ludźmi. To wszystko pozwoliło jej głębiej doświadczyć i inaczej spojrzeć na otaczający nas świat. W latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące osiemnastego kierowała działem krajowym w tygodniku Polityka. Praca ta pozwoliła zająć się książką. Dwukrotna laureatka polskich edycji Europejskiego Konkursu za różnorodnością przeciw dyskryminacji. Nominowana do polsko-niemieckiej Nagrody Dziennikarskiej w kategorii prasowej i dwukrotnie do Nagrody Grand Press. Powieść Nieczułość to jej debiut literacki. W tym roku otrzymała za nią Nagrodę Literacką Gryfia, która, jak sama mówi, będzie dla niej zawsze najważniejsza, bo jest moją pierwszą nagrodą literacką. Nieczułość była również nominowana do Nagrody Literackiej Gdynia i Nagrody Literackiej Nike. Twierdzi, że ten późny debiut przyszedł w dobrym czasie. Choć obecnie mieszka w Warszawie, to jak sama mówi, czuje się Kaszubką.